I siedzę w powietrzu. Zawsze tak było?
Możliwe.
A, bo ty odpalałaś tego, tego chyba i się spuszczała. Znaczy no, w dół się, w dół zjeżdżałaś.
Właśnie chciałam się spuścić i nie działa.
<laughs> Spoko, ja też czasami tak mam.
O, ale mi dupa wyżej chyba lata niż tobie. Co się tak na mnie gapisz?
Patrzę po prostu, czy ty jesteś ułomna, tak w sensie obserwuję.
I co?
Nie chcę nawet komentować.
Łabosz, babosz, Coca-Cola.
<laughs> To nasz nowy operator.
<laughs>
Mieliśmy cięcie w budżecie, dlatego mieliśmy małpę.
<laughs>
Nie jem żelki.
<laughs> Wyjazd. On ja kabel wylała, ja pier... Jak się czujesz, że jesteś bezrobotna w sumie? I robisz ze frajer?
Nieprawda jest to. Ja cię okradnę.
Widzisz tą małpę? Widzisz tą małpę?
No.
Masz wściekliznę. Lepiej nie próbuj.
Ja dalej jem żelki.
<laughs> Próba mikrofonu.
Ogarnięte.
O. <laughs> Jak się czujesz dzisiaj? Nie to obchodzi, super, fajnie.
E, no.
Zaczynam program. Już czapki nie nosisz, wyjebać z roboty, z budowy.
Nie. No.
<laughs> Taka zamknięta w sobie w ogóle dzisiaj. Masz zły czas. Co się stało?
Nie mam zegarka.
Chcesz za nią dzisiaj wejść? Bo ja mam już dość.
On żelki nie może.
<laughs>
Uwaga, uwaga, wchodzimy na antenę. Za trzy, dwa, jeden.
<laughs> Czy płazy to żaby? Żaby to płazy?
Mnie to obchodzi, bo to jest chuj z chuj nas te newsy obchodzą. Witam serdecznie z tej strony ja, Elmo, jest ze mną tutaj Kermita. Witam cię serdecznie, Kermita. Jak się żyjesz dzisiaj?
Witam serdecznie. Dobrze, ale boli mnie łopatka. Poza tym wszystko jest fantastycznie.
A, rozumiem. I nie wiesz, jesteś płazem czy gadem. Zajebiste, bo chuj nas to obchodzi.
Tak, tak.
Dokładnie tak. Witamy serdecznie z nową garścią informacji. A co dzisiaj mamy?
Fit Lovers, tam jakieś y, tarapatę?
Ale musieliśmy zmienić nazwę, co ty odpier...
Fat Lovers.
Haters.
<laughs> Fat Lovers.
A może Fat Haters? O, niezłe, co?
O, o, to jest, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre,
Niezłe, co?
Ej, ja powiedziałem haters.
dawaj.
Ty ruro.
Nie słyszałam tego nawet. Zamknij się, <laughs> zamknij się.
Ruro.
Ty tu, ty tu nic nie znaczysz, zamknij
Zamknij się.
Ty.
się.
Idź tam, operator, idź tam, idź tam. Gardzę takimi. Fat haters robią ludzi w chuj.
Nowy kącik, który ma dorównać teraźniejszym trendom akurat w, na scenie polskiej. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle, bo nie chcę mówić, powiedzieć, że...
Nie bój się tego słowa, nie bój się! Chodzi o politykę!
<laughs> Ta, nowy kącik polityczny. Odejście sławnej gwiazdy ze sceny rapowej.
Prze***ne, już tęsknię.
<laughs> Słychać w twoim głosie, jaka jesteś smutna, no.
Lexus może opuszczać granice.
<laughs> Lexus może. <laughs> Nowy kebab Freeza. Nie Freeza, tylko Freeza. Nie wiem, czy kojarzycie. Freeze. Taki, że mrozi, mrożon. O, może nowy kebab mrożony.
Ale mrożę tego nazwisko chyba, nie?
Serio? Przecież Wiśniewski.
No, może mro...
Wiśniewski.
Jesteś upośledzona.
<laughs> Faktycznie.
Freeze mrożon. <laughs> Ja pier...
<laughs>
<laughs> Karol
Karol Mrożon.
A jak on ma na imię?
Mrożon.
A, Karol.
Karol.
Wiśniewski.
<laughs>
Nowy kebab mrożonki. Więcej informacji zaraz.
Macchiato, macchiato, por favor.
Co jest?
No, ta piosenka!
Co? Co?
Espresso, nie latek!
Poznaliśmy nowego kandydata na Eurowizję i to polskiego kandydata, który dzisiaj nam zaśpiewa.
<laughs> Nie!
Od tego odcinka będziemy mieć, uwaga, uwaga, telefony od widzów.
Od kogo? Możesz głośniej, bo ci nie było słychać.
Od widzów!
Ale co? Bo cię ucięło nawet ten telefon.
Telefony!
A możesz podać im numer, żeby dzwonili jak coś, żeby się wyświetlił na dole ekranu?
Nie! O, patrz, stoi!
Na dole wyświetla wam się numer teraz, pod którym możecie zadzwonić do nas, do studia i my odbierzemy telefon i oczywiście na wasze pytania odpowiemy. Cudowna para Fat Haters zaczęła publikować chore relacje na Instagramie. Wiesz coś o tym?
Czemu choro od razu?
No bo wynikało z nich, że się rozstają, a się jednak nie rozstawali.
A no tak, tak, tak.
Bo wie, wiesz, wiesz, wiesz co to było?
No to coś właśnie...
To była akcja promocyjna do serialu trzyodcinkowego, rozumiesz?
Tak.
O ślubie. A oni promowali rozwód.
Nie rozumiem, to jest tragedia jakaś. To jest nieporozumienie, nie? Więcej o tym opowie nam nas, nasz dzien- dziennikarz.
Przejdźmy do materiału po prostu.
Jak widać, drodzy Państwo, zostały zamieszczone takie oto zdjęcia na relację Instagram. Fathejterka na jednym z nich pisze następująco. Żałuję, że ci nie uwierzyłam i zawiodłam. Jej fanom na myśl od razu przyszedł najgorszy scenariusz – rozwód. A co okazało się parę dni później? Że była to zapowiedź serialu o ich ślubie.
Chcesz coś dodać do tego materiału? No bo ja już nie, nie mam szkoda słów.
No, ja właśnie też tylko tyle mogę powiedzieć.
Bo nas to chuj obchodzi. Lecimy dalej.
Kojarzycie może te, tego newsa, co on mówił, że gwiazdy, koniec, coś tam, bla, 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 bla. Nie chodzi o apokalipsę, to koniec Photoshopsona.
Tak, ostatni i ostatni koncert zagrał Photoshopson, nasza legenda muzyczna rapowa.
Znaczy ostatni koncert. No i... Tak.
Nasz operator skleił piękny, pożegnalny materiał właśnie o nim.
Mamo, mamo! Jestem w telewizji!
<laughs> Sam się. <laughs> Wyjdź stąd. Mógłbyś to usłyszeć, gdybyś był wspierającym tego kanału. A czy warto nim zostać? Może zapytajmy naszego eksperta.
Kocham kanał Pokój Wytrzeźwień, kocham go wspierać, naprawdę super progi wspierające, naprawdę super rzeczy, super gmina, bez cenzury, proszę, proszę, wspierajcie, proszę, kocham was.
Polecam.
Ty czar... Juro, wypij stąd, ochrona! Zrobię z tego tulipana i ci to wbiję pod żebra.
<laughs> Ja się lekko wzruszyłem. Ja będę tęsknił za Photoshopsonem.
A ja nie. Ja nie.
Ale może na jego miejsce wejdzie Paintson, jego syn.
Lexus wstawił zdjęcie, którym pokazuje, iż otrzymał swoje paszporty. Na szczęście mamy je w naszym archiwum.
Na szczęście je ukradliśmy po prostu, więc nie opuści granicy.
Znaczy nie paszporty, zdjęcie. Zdjęcie mamy. <laughs> Zdjęcie, tak.
<laughs>
No, jak widać, Lexus ma dwa paszporty.
Życzymy dużo sukcesów w opuszczaniu granicy i... O, kartka mi spadła. I... I chuj nas w sumie to obchodzi, że masz te dwa paszporty. Lubisz kebaba?
Całkiem, no.
Okej, okej.
Ale musi być dobry. Czy ten będzie dobry?
Okej. Sprawdźmy to! Nasz, nasz recenzent Królewicz jest na miejscu.
<laughs>
Przetestuje kebaba mrożonki.
O Boże, Królewicz!
Tak, tak, zaraz ci dam autograf maleńka, ale...
Żryj to!
Dzięki, a jaki to jest kebab?
Dobry.
Pita, lawasz?
Lawasz, lawasz, lawasz.
Jaki sos?
Sper.
A to, a to mięso to krawcina?
Tak, jak on.
Eee...
A to jest jakie? Ile baraniny, ile barana tu jest?
Dwa i pół.
Eee...
Płaty, płaty czy mielone?
Ja nie mam płatu mózgu. Zjesz tego kebaba dzisiaj?
Tak więc, jak wiecie, Mrożonka ostatnio otworzył nowego kebaba. Dla ciebie kebab. Teraz go przetestujemy. Cena dwadzieścia osiem złotych za mały lawasz. O, nie powala, nie powala, ale najważniejszy jest smak. A na razie ciasto samo. Dużo, dużo lawasza. Na razie poczułem samego kurczaka, ale no nie zasusza, nie zasusza. Sosy, sos biały i czerwony, no fajne, fajne. Czerwony kąsa trochę, trochę czuć, że kąsa. Biały, mało słony bym powiedział, taki wręcz słodki, ale to mi to osobiście podoba. Warzywa świeże, no. No. Mm, mm. Zęba trafiłem! <laughs> Zęba! Zęba! Patrzcie! I tu włosy jeszcze są, łonowe. Kebab ogólnie dobry, dużo wapnia, jak widać, ale trochę, trochę za drogi moim zdaniem. No, generalnie to... Oj. Teraz mamy porównanie. Tutaj dostaliśmy kebaba bez kamery. Tutaj, tutaj jak już nagrywaliśmy.
<laughs>
Wydaje mi się, że tutaj żadna faworyzacja nie wystąpiła akurat. Może minimalnie tam się sypnęło troszeczkę warzyw więcej.
Co ty robisz?
Zamawiam kebaba.
A myślałem, że już recenzję w Google piszesz.
A to też mogę w sumie, no czekaj, czekaj.
Syf.
U... Czekaj, czekaj. O kur... Oj.
Oj! Widzę, że ciężko jest, no.
Czekaj, czekaj. O kur... Mać, czekaj. <laughs> Chyba to trzeba tak, patrz. Najpierw daj ręce do góry, zaciskasz, żeby były dwa palce i wtedy można pisać.
No, no, no. No, no. Ja, ona ma udar. Przepraszam państwa, bardzo państwa, ale naprawdę jest wysoko.
No, trochę tak.
Nowy kącik polityczny, to jest, witamy serdecznie.
Yeah! <laughs>
Uuu, uuu, Na kogo głosowałeś? <laughs>
Na twoją starą.
A, no dobra, dobra.
Tak! A nie lepiej na twojego starego. <laughs> Przepraszam, przepraszam. To było niestosowne. Niezręcznie. <laughs>
<laughs> A w dzisiejszym kąciku politycznym Powrocki wygrywa wybory. Dosłownie najniższa różnica głosów w Polsce, jaka kiedykolwiek była.
Jakieś czterysta tysięcy chyba, tak?
Na trzysta sześćdziesiąt tam było chyba coś takiego, no.
Dobrze pamiętam?
Prawie w łeb w łeb szli. Gratulacje dla pana Powrockiego, gratulujemy wygranej.
No. Tak.
Poznaliśmy <laughs> nową idolkę naszej tutaj Anny.
O, tak, tak, tak. Uwielbiam panią Sensation. Ja fanka.
Sensation. Tak, Sensation, no.
Sensation. Uuu.
To jest najlepsze, co się przydarzyło w tych wyborach, serio. Nie ściemniam. Tak uważam. Ów Sensation właśnie.
Powiedziała Skanowskiemu, że jest, no tak, powiedziałam.
Tak, po powiedziała pewne zabawne słowa Skanowskiemu.
A propos, na, na debacie to było, na debacie. Odwiedziłem ponad trzysta powiatów.
I wszystko na nic. Ja nie odwiedziłam żadnego i też nie będę prezydentem. Kochani!
Pan Tax powołał się na marmura, rozumiesz to?
To jest tak pojebane.
To jest w ogóle inne, in, inne uniwersum w ogóle, nie?
Na marmura, na wszystko, ale <laughs> na marmura.
Najpierw marmur gryzł, a teraz jest źródłem informacji rzetelnym, tak?
Tak, a nie, nie wiem, czy pamiętasz, on kiedyś na y, jakiś freak fightach mówił, że on prezydentem chce zostać. Myślisz, że to jego początek?
Wiesz, jak się nazywają nasze wiadomości? No, bo nas to ch...
Ponieważ...
obchodzi, dokładnie tak. Jak ci się w ogóle podoba ten kącik? Bo troszeczkę sobie niego zabulię, nie powiem, jakby praca kamery, te sprawy.
Y, wiesz co? Wiesz co, po, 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 właśnie te kamery mi się podobają, no ale poza tym to w sumie, nie wiem, no, to fakt sensu, nawet picia nie ma, bez sensu.
Tyle na tyle, co co jeszcze ty chcesz o polityce gadać? To nie ma co więcej gadać o polityce.
No nic właśnie, chuj to nam obchodzi, no co powiedzieć, no.
No w sumie ten kącik w ogóle zrobiliśmy. Dzięki, dzięki. Pozdrawiam was.
Żegnamy się chyba.
Nasz nowy kandydat na Eurowizję. Przed państwem, jak masz, jak się nazywasz tym kandydatem? Ksywę swoją? Albo imię?
Bogdan Zieliński.
Bogdan. Po prostu Bogdan.
Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda.
Da, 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 da.
Szkoda, że państwo tego nie widzą niestety, ale to dla wspierających będzie tylko. Wiesz, że jak widzowie dzwonić, to ktoś musi udostępnić ekran tutaj, wiesz?
I co, i może ja to mam zrobić?
No? <laughs> Ktoś dzwoni do studia?
No, tak, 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 jest coś, jest coś.
Halo, witamy ci serdecznie, drogi słuchaczu, drogi widzu w naszym studiu News. Czy masz jakieś pytanie do nas? Bardzo prosimy.
Tak, mam pytanie. E, moje pytanie jest następujące, więc tak, czy będą przedłużone godziny w Lidlu?
Jak miałeś na imię jeszcze raz?
Mam na imię Dominik, lat dwadzieścia.
Okej, Dominik, słuchaj, chuj nas to obchodzi, ponieważ są to chuj newsy, także miłego ci dzionka życzę i, i
A,
Dzięki za
trzymaj się,
okej.
pytanie.
trzymaj się, trzymaj się, miłego
Dziękuję, trzymajcie
Strzałka.
dnia, cześć, cześć.
się, papa.
Mamy nowe połączenie chyba, halo? Odbiór? Halo?
Dzień dobry.
Proszę troszeczkę głośniej, bo pani w ogóle nie słychać niestety, nie... Halo?
Jestem, jestem bardzo wstydliwym człowiekiem.
Ale to też po prostu nie słychać pani, dlatego też może być, wie pani?
O.
A jednak w studiu siedzimy.
Zarycz no do tego mikrofonu.
No, daj mu.
Ma być.
No co się rechoczesz? No mów!
Się przedstaw, imię, ile masz lat, skąd dzwonisz i wtedy mówisz pytanie.
Jestem Zuza.
Jak?
Cześć.
Zuza.
Zuza, Zuza, ja, ja słyszę, ja słyszę.
<laughs> A, dobra, sorry, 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 sorry.
Za trzy miesiące mam siedemnaście dopiero.
Aha, aha, aha.
Aha, aha, masz szesnaście.
Aha.
Tak, dzwonię z Kujawsko-Pomorskiego.
Aha, aha, aha. I pytanie?
Mhm.
Ma być pytanie ogólnocałożyciowe, czy
No kur... studia ch**, no jakie masz pytanie?
czyja mama jest wolna?
Chcesz Jakby powiedzieć?
Znaczy moja jest całkiem szybka, szczerze mówiąc, więc moja na pewno nie.
Ja, ona jest po prostu upośledzona w takim wypadku. Natomiast y, jedyna matka, jaka tu jest wolna, to Bogdana, także jakbyś chciała, to Bogdan tam może polecić.
Ej, nieprawda.
Nie, nie odzywaj się, nie odzywaj się. No, także dziękujemy ślicznie za pytanie, trzymaj się, miłego dnia ci życzymy.
Miłego dnia również.
Pa!
Cześć, cześć. Halo?
Nie spi tego.
Siema.
Siema.
Imię, ile masz lat i pytanie do studia. A, i skąd dzwonisz jeszcze?
Y, Śląska.
Imię, ile masz lat, skąd dzwonisz? Taka formułka, lecisz.
Oskar, mam lat czternaście.
Nie.
Jest, dzwonię ze Śląska.
Nie.
I pytanie, i pytanie. Nie spi tego, mówię ci.
O, y, y, ile, ile znacie Italian Brainrotów?
No kur...
No ja...
Ale co miałem innego?
Weź przeczytaj swój nick, przeczytaj swój nick.
Dawid, mogę buzi.
O, yeah!
<laughs>
<laughs>
Eee, nie. I Bogdan jest specem od brainrotów, który raz to powie.
O.
Dzięki śliczne za pytanie, trzymaj się.
Tun, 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 tun.
Ale mam jeszcze jedno.
Saur!
Nie ma, jest jedną osobę.
A, <laughs> dobra.
<laughs> Hello!
Do widzenia, miłego dnia.
Cześć, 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 cześć.
Wzajemnie!
Bombombini Guzini, Trulimero Trulicina, Lirili Larila, Ballerina Cappuccina, Chimpanzini Bananini, Tung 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 Sahur, brr brr Patapim,
To mi w quizie wyszło.
To tyle z dzisiejszych newsów. Mam nadzieję, że Państwu się podobał odcinek. Widzimy się za tydzień, dwa, nie wiem. Coś jeszcze dodać na koniec?
Nie miało być sportu jeszcze?
Potem będzie sport. Tak, dodamy zaraz, spokojnie, tak. I pogodę też zrobimy, nie przejmuj się.
A, dobra. To potem sport dodamy.
Tak.
To chciałam dodać.
Aha. Do widzenia wszystkim.
No, ale przecież wcześniej.
Do, dobranoc.
No.
Do widzenia.
Lavanita Saturno!
Pa!
Ja wiem.
Witam was serdecznie w kąciku sportowym. A dzisiejsze wiadomości to...
Z Telebima czytasz? O chodzi.
No ktoś nie nadąża tam z napisami. <laughs>
Straciłam męża.
Nie, to nieprawda. Nigdy nie miałam. Ej, a to skąd się wzięło? <laughs> Chyba mam męża.
Była, była, była w Vegas, nawet nie wie, rozumiesz?
P S G wygrało z kimś tam, w czymś tam.
Ligę Mistrzów wygrało.
O, tam właśnie wygrali Ligę Mistrzów, tak mi tutaj na słuchawce mówią.
No, no.
Nie ma napisów dalej, <laughs> nie wiem co mówić. Gratulujemy tam komuś tam z Włoch. Reprezentant Polski w siatkówce wziął sobie doping troszeczkę za bardzo do serca i nie zrozumiał, że to nie chodzi o to, że nie można dopingować drużyn. Tutaj chodzi o to, że nie można je... A Lewandowski zostaje w Hiszpanii, dokładnie w Barcelonie, ale nie chodzi tutaj o to miasto, chodzi o ten zespół taki, co mają koszulki w ogóle, biegają po takiej trawie jak tu, ale tu bramki są. No i on też zostaje podobno. Mm.
Ja mam wrażenie, że ty masz inny zespół, kiedy się coraz więcej słucham tą świnią. Pożegnaj się ładnie i wpierdaj.
Słyszę na słuchawce, że mam się pożegnać i wypie... więc trzymajcie się!
<laughs>
Tam jest zimno, ale spokojnie, bo akurat w południowej części Polski też jest zimno, ale przynajmniej burzami napiera. Tutaj w okolicach przy granicy niemieckiej jest też zimno, ale tam gradem napiera przynajmniej. W całej Polsce jest pogoda, ale przynajmniej banany są dobre.
Tak, w Polsce rosną. D***aj stamtąd już.
Aaaa!
Niedobry bananek, niedobry bananek!
Moje jaja!
Wypier... z tej roboty, rozumiesz?
Powiedz mi to po włosku.
Z... Ro... <laughs> Nie, nie będę mówił po włosku. Bogdan, weź powiedz po włosku jej, że w***a.
Br, br, wypij.
Robimy sondę uliczną, chodzimy po Polandzie potem i pytamy ludzi, na kogo głosowali.
Oni myślą, że mogli głosować?
A w sumie racja, to zaparkuję.
A nie, dobra, tam są jakieś furasy stare.
Ja usuję tego.
Co to jest?
Spust na kontrolerze mi tak robi. Spust.